Dzień dobry, nazywam się Paweł Hans, a obok mnie jest moja żona Ola.
Witam przyszłych gości.
Znajdujemy się w Trębaczowie, wieś w gminie Łęczna, gdzie postanowiliśmy otworzyć działalność polegającą na rekreacji i rozrywce dla dzieci i osób dorosłych.
Miejsce to jest w naszej rodzinie od ponad stu lat. Od dwudziestu pięciu lat prowadzi, prowadzimy działalność e, sadowniczą. Sprzedajemy jabłka, mamy ich ponad dwadzieścia odmian, gruszki oraz soki.
Część terenów postanowiliśmy przeznaczyć na rekreację i sport, a inspiracją dla nas były nasze dzieci i ich żywe usposobienie, chęć zabawy na świeżym powietrzu oraz aktywne spędzanie czasu. No i tak właśnie narodził się pomysł na stworzenie miejsca, w którym aktywnie będą mogły wypoczywać całe rodziny.
Nasze sady rodzinne są miejscem, gdzie priorytetem jest bezpieczeństwo i świetna zabawa na świeżym powietrzu, a także relaks dla osób dorosłych, opiekunów i ich dzieci.
Dobrze wiemy, że czas wolny jest najcenniejszym czasem dla wszystkich i najważniejsze, by ten czas poświęcić jak najbardziej swoim dzieciom oraz przyrodzie, którą mogą spędzić tutaj z daleka od miasta i przy okazji się pobawić, a rodzice odpocząć. Źródłem naszej inspiracji są nasze skarby, Wiktorek i Dawidek. Dawidek troszeczkę się wstydzi, ale Wiktorek jest odważniejszy i może Wiktorek przedstawisz się?
Tak, nazywam się Wiktor. A to są wszystko rodzinne sady.
Dobierając atrakcje, chcieliśmy zachęcić najmłodszych do aktywności fizycznej w czasach wszechobecnych ekranów i siedzącego trybu życia. A na chwilę obecną posiadamy pięć atrakcji.
Blisko stumetrową trasę parku linowego osiatkowanego. Dzieci mogą swobodnie pokonać trasę, jednocześnie ćwicząc kondycję ruchową i przezwyciężać swoje lęki.
Tubing, kolejna atrakcja, to zjazd oponkowy po specjalnej, po specjalnie ułożonej dwudziestopięciometrowej nawierzchni z rolkami napędzającymi. Kończy się nawierzchnią ze sztucznej trawy. Jest to świetna zabawa zarówno dla dzieci, jak i dla dorosłych.
Kolejna atrakcja to tyrolka, znana i lubiana przez wszystkich. Zjazd na linie między drzewami.
A także dmuchana poducha do skakania oraz dmuchany zamek dla najmłodszych. Natomiast strefę relaksu dla rodziców tworzą leżaki i hamaki.
Wszystko w otoczeniu pięknej przyrody.
Entuzjazm odwiedzających nas gości napędza nas do dalszego rozwoju, a kierunek wskazują sami goście, którzy szczerze dzielą się z nami pomysłami na kolejne atrakcje. Serdecznie zapraszamy na wspólne spędzenie czasu w gronie najbliższych na łonie natury. Zapraszamy od wtorku do niedzieli. Zachęcamy też do skorzystania z naszej oferty urodzinowej, jak i imprez okolicznościowych.
Dobra. Rodzinne? Sady! Rodzinne? Sady! Zapraszamy!